Hej, siemano, z tej strony Fuzi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i co dzisiaj e, jesteśmy na Kokscrafcie i pokażę wam e, kilka sztuczek, jak być właśnie lepszym graczem na Bedwars i w ogóle e, w Minecrafcie całym. I jeszcze przed startem chciałbym was prosić, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subika i żebyście napisali w komentarzu pomysły na kolejne odcinki. A jak napiszecie pro player, to dam wam wtedy serduszko. Więc co, widzimy się w odcineczku. Dobra, więc jesteśmy już na areneczce, no i pierwszą rzeczą, którą musicie umieć, no po prostu musicie, musicie klikać innym sposobem niż one clickiem, czyli tak, jest one clickiem siedem, osiem, dziewięć, bo to już zrobiłem jitter klikam, jitter czy tam jak się mówi, ale polecam Butterfly'a ogólnie, bo Butterfly jest fajny w sumie do P V P, nie psuje jakiegoś właśnie movementu i poruszania się, aima, a daje więcej C P S-ów niż byście klikali one clickiem, jest bardzo prosty. Więc polecam. No i kolejną rzeczą jest poprawne budowanie się. Może nie tyle co poprawne, ale szybkie budowanie się. Ważne jest to właśnie, żeby budować się Ninja Bridge'em przynajmniej, bo właśnie on jest szybszy niż Grizzly, a jest łatwy, bo nawet nie trzeba szybko klikać, bo po prostu można przytrzymać cały przycisk, a nawet gorzej wychodzi, jak się klika szybko. Więc dobra. I kolejną rzeczą jest właśnie też high ground. Na przykład tutaj to mi się bardzo przyda, że jestem u góry niż mój przeciwnik. Dobra. Tutaj go sobie nawet nie zabijemy, bo nawet nie musimy. O, tam już idzie zielony. Musicie też odpowiednio się patrzeć we wszystkie strony. I dobra, teraz wam pokażę strefę fajną. Że przeciwnik nie wie, co się dzieje. Widzieliście? Więc y, was tego nauczę. Musicie klikać tak. Najpierw W I A y, i klikacie S, to jest S-tab, i W I D y, i klikacie W, to jest W-tab. No, jeszcze żeby było bardziej efektywnie, to zrobicie Shift i W I A i S. Więc no, możecie jeszcze wrócić się, jak tego nie widzieliście, i zobaczyć na moich przyciskach, co klikałem. No właśnie. W lewym y, górnym rogu macie wszystko. Żeby nie było. Dobra, ten przeciwnik jest mocny dosyć. Chociaż ma lepsze ity ode mnie. To też nie w sumie mocny, ale no, bogatszy pewnie, na pewno. Dobra, ja mam gorsze itemki i to bardzo. Ale widzicie, ja się klepię od niego lepiej. Bo używam właśnie Butterfly'a.
Dobra, wrócimy się, bo już myślałem, żeby iść w tamtą stronę, ale tamta będzie gorsza strona. Kurde, wypchnął mnie. No i ważne jest też, żebyście nauczyli się klaczować. E, no i ja tam nie używam za bardzo, bo nie potrzebuję, bo mam dobrego aima, dobrze. I właśnie to jest kolejna rzecz. Musicie mieć dobrego aima. A co to aim, niektórzy powiedzą? Czyli musicie dobrze celować w przeciwnika i nie spuszczać go z oczu. E, co ja zrobiłem? Serio. Boże. Powinni to naprawić. Dobra. Okej. Okay. Czy on do nas idzie? I nauczycie się też patrzeć, wykrywać właśnie nick przeciwnika. Żebyście właśnie widzieli przez ściany, że ktoś idzie na przykład. E, to jest też ważne. I ważną rzeczą jest też, że musicie przewidywać ruchy przeciwnika. E, I właśnie dzięki temu też e, dobrze mi tu wychodzi ta gra. I najważniejsze, jeśli kupi-, kupujecie w ogóle ulepszenia, e, kupujcie Sharpnessa. Sharpness jest bardzo ważny, lepszy niż ochrona nawet. Jeśli klikacie oczywiście dużo C P S-ów. Jeśli macie dobrego aima. To jest wtedy Sharpness najważniejszy. I właśnie pokażę wam trapa, tylko muszę znaleźć jakiegoś przeciwnika, który ma jeszcze łóżko, żeby móc zrobić tego trapa. A jest już mało przeciwników, to wam najwyżej pokażę na drugim świecie. Dobra, pójdziemy sobie teraz tu. I kupimy sobie też ochronę, a jednak może nie. Dobra, pójdziemy w drugą stronę zaraz. Myślę, że ten poradnik będzie wam bardzo przydatny. I będziecie poprawnie grać w Bedwarsy. Od dzisiaj. Kupiłem serię kolejną. Co, coś, coś dzisiaj nie pyka. Dobra. I ważne jest to, żeby właśnie kupić nożyczki, bo właśnie kupujecie pewnie kilof, ulepszacie jak teraz ja, a nie kupujecie nożyczek, a właśnie bardzo ważne są nożyczki, bardzo dużo mm, od, zależy od tego gra, czy macie nożyczki, bo zyskujecie dużo czasu na ucieczkę na przykład, czy na przygotowanie się do walki. I jak budujecie mosty, to też patrzcie się, czy przeciwnik jest tutaj. Ale on był bogaty, kurde. A on już nie ma łóżka, okej. To sobie kupimy ulepszenie pancerza. E, I też protipa wam dam, że kupcie sobie mm, rybiki cukrowe, czy jak tam się nazywa na innych serwerach to. Silverfishe po prostu takie. One są bardzo przydatne, jeśli jesteście na moście, przeciwnik jest tutaj, zabudujecie się tu, rzucacie w niego silverfisha i silverfish go rzuca. Więc to jest bardzo przydatne i może zaważyć na losach całej gry. Dobra. On te, pewnie teraz ten typ do mnie idzie. Musicie też przewidywać właśnie. On pójdzie do mnie, on mi zniszczy łóżko na sto procent. Albo jest na środku. To też jest prawdopodobne.
No i też y, itemki musicie mieć uporządkowane. W sumie nie musicie, ale ważne jest to, żebyście nie marnowali surowców i się rozglądali wszędzie, żeby widzieć przeciwnika. Dobra, my sobie tutaj do niego pójdziemy, już widzę jego bazę. Chyba to jest jego baza. Na tym serwerze są jakieś dziwne rozpiski właśnie tych e, właśnie drużyn. O, jest tu, dobra. To zjemy sobie gapa. Zrobimy tak. Można rzucić tutaj już te rybiki. I jak gracie też, na przykład macie Blazing Packa, to nie grajcie na Hypixelu na Blazing Packu, bo on jest zabroniony. G G. Dobra, więc myślę, że ten poradnik wam pomógł i będziecie lepiej grali w Bedwarsy, więc to siemka, zostawcie subika i łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcineczku.